W Sandomierzu zakończyło się czwarte międzynarodowe spotkanie pod hasłem W duchu świętych Cyryla i Metodego. Uczestniczyli w nim księża biskupi ze Słowacji, Czech, Węgier, Ukrainy i Polski. Otwierając sesję, ordynariusz sandomierski ksiądz biskup Andrzej Dzięga przypomniał, że zakonnik Cyryl i biskup Metody byli rodzonymi braćmi, którzy w dziewiątym wieku ewangelizowali słowiańskie tereny Europy.
Punktem kulminacyjnym cyrylometodiańskiego spotkania była uroczysta Eucharystia pod przewodnictwem byłego metropolity lwowskiego księdza kardynała Mariana Jaworskiego. Homilię wygłosił w imieniu prymasa Węgier ksiądz biskup György Udvardy, sufragan diecezji Esztergom-Budapeszt. Podkreślił on, że Cyryl i Metody, sięgając do Ewangelii i magisterium Kościoła, uczyli, jak budować dobrą przyszłość Europy.
Budujmy i umacniajmy nasze wspólnoty, ponieważ we wszystkich kryzysach, jakie doświadcza człowiek w codziennym życiu, może pomóc osobista łączność z Bogiem i drugim człowiekiem. Bez względu na to, czy będą to kryzysy moralne, gospodarcze, problemy z energią, gazem, wodą i tak dalej. Wszystkie te problemy da się załatwić we właściwie pojętej wspólnocie ludzkiej. Oczywiście na pierwszym miejscu we wspólnocie rodziny, narodu, ale także i we wspólnocie między narodami.
Za zasługi na rzecz integracji narodów Europy w duchu działalności misyjnej Cyryla i Metodego honorowe wyróżnienie obu świętych Signum Temporis wręczono wieloletniemu metropolicie lwowskiemu księdzu kardynałowi Marianowi Jaworskiemu. Otrzymał je także inicjator i pomysłodawca spotkań w duchu świętych Cyryla i Metodego, apostołów ziem słowiańskich, pierwszy prezydent Słowacji Michał Kováč.
W duchu świętych Cyryla i Metodego. W imieniu i Bogu powierzamy i liczne dnia czternastego lutego roku pańskiego dwa tysiące dziewiątego podczas czwartego sandomierskiego spotkania cyrylometodiańskiego nadaje Jego Ekscelencji Michałowi Kováčowi, pierwszemu prezydentowi Republiki Słowackiej, wyróżnienie za zasługi na rzecz integracji narodów Europy w duchu świętych Cyryla i Metodego. W imieniu kapituły podpisy złożyli Peter kardynał Erde, prymas Węgier i biskup sandomierski. Dziękujemy, gratulujemy i Bogu powierzamy i liczne owoce tych dzieł niech narastają. Prosimy o przyjęcie tego dyplomu i tej statuetki.
Mszę świętą poprzedziła sesja naukowa, której tematem była chrześcijańska demokracja jako wyzwanie dla współczesnej Europy. Jednym z prelegentów był ksiądz arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, obecny metropolita lwowski, który scharakteryzował wizję demokracji w ujęciu Jana Pawła drugiego. Prelegent zwrócił uwagę na to, że na przestrzeni dziejów pojęcie demokracji zgromadziło w sobie wielorakie znaczenia.
Ze słowem demokracja rzecz przedstawia się z jednej strony tak, że jest ono używane niezwykle często, a z drugiej strony, jak mało które słowo, jest ono w swej treści i praksis tak mało jednoznaczne i jasne.
Z kolei o źródłach chrześcijańskiej demokracji mówił były marszałek Sejmu Marek Jurek, a niezwykle ciekawym zagadnieniem chrześcijańskiej demokracji w kontekście mediów zajął się rektor Uniwersytetu Katolickiego w Rożemberku w Słowacji, ksiądz profesor Tadeusz Zasępa. Transmisję z czwartego spotkania w duchu Cyryla i Metodego przeprowadziła telewizja Trwam.